Najwyższy czas na dobór dodatków i mebli. I to jest robota dla super cioci.
Musimy z Ingą wybrać kanapę, stół, krzesła. To takie podstawowe rzeczy.
Ten ma cztery nóżki.
Zobacz. Drewniane nogi, tylko kurczę, ten blat mi się nie podoba.
No blat jest, blat też mi się nie podoba, ale myślę, że można zapytać, czy jest opcja drewnianego blatu.
Tak. Do stołu dobrałyśmy lekkie krzesełka na cienkich nóżkach, nawiązujące do stylu lat sześćdziesiątych.
Ładne pierdółki.
Ładne, duszowe.
Kolorystyka mi się podoba.
Kuchnia jest czarno-biała, bardzo stonowana, z elementami drewnianymi i tutaj zdecydowałyśmy się wprowadzić jeden niewielki kolor, Zobacz, czyli bardzo taki brudny, ciemny róż.
O! Myślę, że mamy na owoce.
No, owoce do kuchni.
Kupimy tak.
Mieszkanie bardzo ładnie się spięło. Głównym tutaj dominantem kolorystycznym jest biel i czerń. Smaczkiem tutaj będzie brudny róż, który uzupełnia kolorystykę we wszystkich wnętrzach i on to ładnie zepnie wszystko.
Ciekawe, jak Inga zareaguje na niespodziankę, którą przygotował jej Sebastian.
Chcę ci coś pokazać.
No. A bo
Ale nie patrz. Niespodzianka dla Ingi to był stres. Nie patrz, może będziesz krzyczała pewnie.
Nie, chyba... Nie, nie chcę.
Ja się bardzo bałem. Ja już sobie nawet materac w garażu położyłem. Gotowa?
No. Nie, nie.
No, teraz.
E no! No i fajnie. Myślałam, że coś odpierdzielisz gorszego.
Ale że jest źle?
Ja jestem zachwycona ścianą z listwami złotymi. Naprawdę wspaniale wyszła, bardzo profesjonalnie Sebastian ją zrobił. Sama bym tego lepiej nie zrobiła i pomysł był ekstra.
Dziękuję.